Dzień dobry, witajcie serdecznie, Marta Eichstaedt. Moim gościem w dzisiejszym wywiadzie jest Ilona Wilk z portalu branża fitness kropka com. Ilona jest redaktorem naczelnym, ale także, jak za chwilę się dowiecie, jest osobą, która zajmuje się bardzo wieloma tematami, a chciałam Wam dzisiaj dzięki temu pokazać, że można zmienić branżę, można robić coś nowego.
Dzień dobry.
Jest zawsze czas na zmianę i dlatego zaprosiłam do naszej dzisiejszej rozmowy Ilonę. Ilona, powiedz, jak to jest, jak zostaje się redaktorką portalu internetowego?
U mnie wyszło to całkowicie przez przypadek, ponieważ półtora roku temu e, chciałam zmienić całe moje życie. Rzuciłam chłopaka, miasto i przeprowadziłam się do Warszawy. E, Zatrudniłam się w agencji eventowej, no i przez przypadek, przez to, że jestem pasjonatką branży fitness, dostałam propozycję, żeby zostać redaktor naczelną portalu Branża Fitness. Wcześniej oczywiście zarządzając klubami fitness, e, również pisałam różne teksty edukacyjne do komercji, aczkolwiek portal, który prowadzę, jest typowo biznesowy, więc jeśli ktokolwiek chce i ma ochotę zmienić swoje życie, może.
Mhm. Ale to już dla mnie jest bardzo ważna informacja, bo powiedziałaś, że pracowałaś w branży fitness, czyli branżę rzeczywiście znasz, ale nie jesteś tak zwanym informatykiem, bo wiele osób jednak wyobraża sobie, że być takim człowiekiem pracującym w portalu internetowym to przede wszystkim technologia, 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 która się za tym kryje i jak nie rozumiem wszystkiego, co tam w tych portalach od strony technologicznej działa, to nie mogę, nie mam szansy w ogóle w nich pracować. Jak to jest?
Ja uważam, że każdy, jeśli chce, może się naprawdę wszystkiego nauczyć. Przejmując portal, praktycznie nie, nie zostałam wdrożona w to. Miałam szkolenie z informatykiem, który ogólnie administruje stronę, aczkolwiek wszystkich specyfikacji technicznych musiałam się nauczyć, łącznie z analizą Analyticsa i innych rzeczy, ponieważ portal, nikt by o tym nie powiedział, dlatego że wszyscy myśla, myślą, że przy moim portalu pracuje sztab ludzi, ale na dobrą sprawę w sumie jestem tylko ja i od niedawna pomaga mi również moja asystentka.
Mhm. No właśnie, jak to jest? Mhm.
Aczkolwiek oprócz prowadzenia portal, oprócz tekstów e, redakcyjnych, również prowadzi największy kongres edukacyjny w Polsce dla kadry zarządzającej, a także wydaliśmy swój pierwszy prestiżowy magazyn, który liczył dwieście stron.
Czyli bardzo dużo działań, nie tylko internetowych, ale też offline.
Tak.
Jak na to wszystko znajdujesz czas? Mogłoby się wydawać, że pracujesz siedem dni w tygodniu, dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Tak, wszyscy nazywają mnie etatowym pracoholikiem, ale tak nie jest, dlatego że walczę o swój czas.
E, chcę pracować do godziny szesnastej, niestety tak się nie da, dlatego że nasi, nasi czytelnicy muszą być cały czas na bieżąco. Poza tym współpracujemy z całą masą ludzi, masą partnerów, więc non-stop jestem na różnego rodzaju mailach.
Mhm.
No i oczywiście również Messenger, który też jest środkiem komunikacji z różnego rodzaju ekspertami. Dlatego jeśli ktoś prowadzi portal, naprawdę musi się tym pasjonować.
Mhm.
Branża fitness zawsze była moją pasją i to mi sprawia przyjemność. To nie jest dla mnie uciążliwe ani problematyczne.
Mhm.
Nawet dzisiaj, prawda, będąc na zajęciach, w pewnym momencie publikowałam artykuł, który wcześniej przygotowywałam.
Ale powiedziałaś...
Trzeba po prostu tak organizować swój czas pracy, żeby to zrobić.
Mhm, jasne. Ale powiedziałaś ważną rzecz, Messenger, i zapytam Cię o pomoce techniczne, technologiczne, bo bardzo często dziś pracujemy z różnymi narzędziami, ale są takie osoby, które też to wszystko odrzucają. Jedne mówią, to mi pomaga, inne mi przeszkadza. Jak Ty pracujesz? Korzystasz z jakichś narzędzi oprócz Messengera?
Powiem szczerze, że nie. To też jest ewenement. Zawsze się chciałam nauczyć pracować za pomocą kalendarza. Niestety mam dobrą <laughs> pamięć i po prostu to jest jedna rzecz, która mi pomaga.
Mhm.
Czasem korzystam z Todoista, bardziej właśnie zarządzając strukturą klubów fitness i wieloma menadżerami. Wtedy korzystałam z Todoistów, prowadząc portal.
Mhm.
No na szczęście mam tak dobrą pamięć i wszystko robi się w miarę na bieżąco, że nie potrzebuję tego typu narzędzi.
Że nie musisz tego robić. Aha. I kończąc powoli nasz wywiad, powiedz jakąś może radę o, dla tych osób, które nie mają takiej pasji, yy, tylko szukają czegoś dla siebie. Czy w ogóle mogą to znaleźć, czy się z tym człowiek rodzi?
No na pewno trzeba mieć po prostu w sobie jakiś i optymizm, i pewność siebie, żeby móc zmienić swoje życie, prawda? Ale powiem może taką ciekawostkę, że kiedyś byłam strasznie nieśmiała. W ogóle kontakt z drugim człowiekiem był dla mnie czymś ciężkim, ale musiałam po prostu sprostać pewnym wyzwaniom i jeśli ktokolwiek chce zmienić swoje życie, naprawdę wszystkim to polecam. Trzeba być w tych czasach odważnych. Ja przede wszystkim wspieram wszystkie kobiety, które mówią, że się nie da. Naprawdę, drogie panie, da się wszystko. Trzeba po prostu znaleźć swoją pasję. W każdym wieku, w każdym momencie możecie zmienić swoje życie. Ja jestem tego najlepszym dowodem.
Dziękuję bardzo i to oznacza, że szukajmy swoich pasji, obserwujmy siebie i też to, co się dzieje wokół nas, bo bardzo dużo w dzisiejszych czasach po pierwsze zmienia się, a po drugie mamy do tego relatywnie łatwy dostęp, chociażby przez internet. Dziękuję bardzo, Ilona, i dziękuję Państwu za to, że oglądaliście ten odcinek wywiadu.
Dziękuję.